I w dzisiejszym filmie, tak jak wcześniej powiedziałem, poruszymy grę Age of Rust, która jest e, oparta o multiverse e, Enjina. W zasadzie w moich kolejnych e, odcinkach postaram się poruszyć pozostałe gry, które już funkcjonują albo będą funkcjonowały na blockchainie Enjina. Z uwagi, że w mojej opinii Enjin na ten moment wyrasta ponad inne tutaj blockchainy pod względem pomysłu na gry i pomysłu na, na ich multiverse. Być może jeszcze takim podobnym będzie świat Wulkana, natomiast na ten moment Enjin przoduje. Z takich ciekawostek, których jeszcze mógłbym powiedzieć, to Enjinowi jako pierwszemu udało się wejść z tokenem swoim na giełdę japońską. A no i te, te gry rzeczywiście stoją na bardzo wysokim poziomie, już te, w które możemy grać. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o Age of Rust. Planowana data premiery dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jeżeli chcecie obejrzeć, jak gra szczegółowo wygląda pod względem graficznym, to możecie przejrzeć siedem wspaniałych gier na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Tam, tam się znajduje Age of Rust. No i chyba bodajże w ostatnich albo przedostatnich newsach też będziecie mogli znaleźć trailer do tego, do tej gry. No i to jest przygodowa gra science fiction e, oparta mm, o nagrody mm, na blockchainie poprzez otwieranie krypto e, puzli. Tak jak powiedziałem, do wygrania jest e, milion, ponad milion dolarów. E, skąd się wzięła taka kasa? No tutaj e, trzy, w grze zostało ukryte około chyba trzysta siedemdziesiąt tysięcy w formie e, Enjina. Enjin nam urósł, więc też zrobił e, mm, wspaniałą, e, że tak powiem, e, kwotę. No i też e, dwadzieścia cztery bitcoiny. Wartość dwudziestu czterech bitcoinów. A gra była produkowana od dwa tysiące czternastego roku, czyli siedem lat trzeba było czekać, żeby ta gra powstała. Myślę, że, że pod tym względem mam przynajmniej taką na-, nadzieję, że będzie mega dopracowana, co widać właśnie po tych różnych trailerach. A no i tutaj może przejdźmy mm, do informacji o wymaganiach systemowych, które mnie troszeczkę przeraziły.
Wiadomo, że zawsze, jeżeli chodzi o gry oparte o blockchain, te wymagania muszą być dużo mocniejsze. <laughs> Natomiast przy zalecanych procesor Intel Core i dziewięć, pamięć szesnaście giga ramu. Nie wiem, może ja gdzieś utknąłem w, w danej epoce, bo zawsze my, myślałem, że tutaj od dwunastu, od szesnastu gigabajtów ramu, to na ten moment to się zaczynają takie komputery typowo gdzieś tam dla e, grafika. E, natomiast no tutaj e, widzicie dosyć potężne ma gra wymagania. No i e, sam się zastanawiam, czy nie będę potrzebował tutaj wzmocnienia e, swojej e, mocy, jeżeli chodzi o komputer, żeby dało się mm, spokojnie na tym e, grać. I tutaj kolejne spojrzenie, to już będzie na samą stronę e, gry Age of e, Rust. Mamy pierwszą stronę, czyli najnowsze wieści, Treasure Hunt, portfel i tokeny, no i misje. Oczywiście zachęcam tutaj do dodania swojego adresu mailowego, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje. Na YouTubie można zobaczyć właśnie ich trailery, na Twitterze też są w miarę aktywni. Natomiast my przejdziemy tutaj, zaraz zobaczymy, czy są jakieś ciekawe newsy, ale z tego, co widziałem na Medium, to generalnie deweloperzy pokazują, jak to jest wszystko budowane. Przejdźmy może do samego Enjina. Założenie portfela jest banalnie proste, wystarczy go ściągnąć właśnie na komórkę, a na ten moment to jest jakby mobilna platforma. No i cóż tutaj mamy odnośnie Enjina? Po pierwsze mamy osiem kart odnośnie misji, a tutaj już do, do zakupu, i dwie karty takie bonusowe, Gold Card, które pozwalają odblokować odpowiedni specjalny kanał na Discordzie, wejście też do, do takich wczesnych screenshotów z gry, deweloperskie informacje, no i tam jakieś kolejne inne takie rzeczy.
I tak z ciekawości chcę zobaczyć, o na przykład to są te dwie złote karty. Czy to jeszcze można kupić? A weźmy tutaj buy cards. Ok, niech będą. I ktoś tu sprzedaje. Trzy osoby widzę, że sprzedają za dziesięć tysięcy Enjina. To jest w tym momencie zero trzydzieści pięć. No, dosyć sporo. Jest trzy i pół, jak dobrze liczę, tysiąca dolarów. Także i tutaj też odnośnie różne takie rzeczy, które nam pomogą właśnie w tworzeniu tych e, puzli, sensory, radio, a, a wszelkie różne takie rzeczy. Być może warto będzie się w to zaopatrzyć. Zapalniczka, jakieś haki, mm, kusza. Także czy te w ogóle wszystkie rzeczy tutaj są? Z tego co widziałem, to nie było. Ja kuszy nie widziałem. Kryptosensor jest, a to jest recently. O, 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 o. Ok, weźmy od lowest price. Granat dymny. No trzeba będzie przemyśleć tutaj, czy trochę engine'ów sobie nie wydać na te e, rzeczy, bo to może się okazać niegłupi pomysł, mm, żeby być tutaj gdzieś e, do przodu. Pewnie te karty były dużo, dużo wcześniej a do zakupu. I jak widzicie, tak jak wcześniej Wam mówiłem, to jest cały multiverse różnych gier opartych na Enjina. Niektóre są na Androidzie, niektóre są na komputerze. I to, co jest fajne, to, co mi się podoba i to, co ma główne zastosowanie w grach blockchain, na tym to właśnie ma polegać, że z różnych gier będzie można brać różne bronie i przekazywać do, do innych gier, żeby miały takie same zastosowania. I tutaj już jakby jest pokazane, że będzie można na dane, tutaj daną broń z danej gry, gry nie są opisane tylko pod względem broni, co będzie odpowiednikiem w Age of Rust.
Także to jest dosyć ciekawy pomysł, a też muszę przejrzeć, co to są za bronie i w których grach się pojawiają. Być może warto będzie je sobie, no do marca jeszcze jest trochę czasu, tak? Prawie, prawie dwa miesiące mamy, więc można połupać w inne gierki, zaopatrzyć się w bronie i być gdzieś tam do przodu. Wiadomo, że niektóre osoby pewnie grubą kasę zainwestują, żeby tutaj poszaleć. Ale, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. I to, co nas przede wszystkim interesuje, czyli skarby i nagrody, czyli poprzez rozwiązywanie tych właśnie krypto puzli ukrytych w grach będziemy otrzymywać różne skarby. No i tutaj zobaczmy, co, co tutaj odnośnie tych skarbów informują nas sami autorzy gry. I mamy w grze umieszczone um, kilkanaście, no tak jak mówiłem, e, tych tokenów Enjina. I tutaj macie Canon's Private Case, jakiś tutaj prywatny klucz. E, no będzie, nie wiem, czy to wartość jego, czy wartość tej nagrody, którą znajdziemy, będzie liczona w dwudziestu tysiącach Enjina. Inne skarby będą troszeczkę mniejsze, po dwanaście, po dziesięć tysięcy, pewnie dużo będzie takich rozproszonych po tysiąc Enjina. No sam tysiąc Enjina możecie sprawdzić, że to już może być bardzo fajne. Tym bardziej, że mówię, Enjina w mojej opinii, ja nie jestem żadnym takim doradcą, ale patrzę tak jak się multiverse rozwija, to ja po prostu będę go trzymał i, i, i czekał, aż tam się jeszcze mocniej nam to zwinie. Są dwa duże skarby w grze, jeden na cztery B T C gdzieś tam umieszczony i drugi na dwadzieścia B T C. Więc główna jakby gra, e, główny powód e, na, naszej zabawy, no to będzie zdobycie albo tych czterech B T C, albo dwudziestu B T C i przy okazji to, co uda się e, wyciągnąć e, pewnie z, z Enjina. Teraz e, jakby takie można powiedzieć wskazówka, trochę ostrzeżenie od deweloperów, że znalezienie tych skarbów może być naprawdę e, trudne. E, nawet e, posiadając e, wiele gdzieś tam e, osób, które będą w to zaangażowane, e, które będą e, lub kilkanaście drużyn e, w to zaangażowane. No i wiadomo, im, im droższe skarby, tym są bardzo mocno e, ukryte. E, deweloperom o to chodzi, żeby to za, za szybko nie zostało znalezione. No z uwagi, że cała zabawa e, w grze jakby no nie będzie miała potem tro-, troszeczkę sensu. Wiadomo, że też pewnie trzeba będzie dokładać jakieś kolejne nagrody, a jak zaczynają z takiego wysokiego C, no to potem będzie ciężko jakby ten poziom utrzymać. No i tutaj na sam koniec mamy taką informację, że deweloperzy, inne osoby pracujące, współpracujące, właściciele nie mają jakby dostępu do tych bitcoinów, informacji, prawdopodobnie gdzie, gdzie to wszystko się znajduje. Również skarb jest bezpieczny przed hakerami, no i jakby próbą kontroli tego miejsca, te, te, tych skarbów. Na pewno będzie więcej informacji na Discordzie odnośnie tej całej zabawy w poszukiwanie skarbu, więc ja tutaj ze swojej strony zachęcam. W tym momencie, gdy nagrywam ten film, to również będę tworzył, kończę robienie grupy na Discordzie i na pewno będę starał się stworzyć taką ekipę, która będzie wspólnie współpracowała. Jeżeli chodzi o odnalezienie w tej grze tych, tych skarbów, nawet fajnie by było, może i będziemy walczyć o ten główny skarb, natomiast ka-, każda jakaś taka dodatkowa nagroda w Enjinie też pewnie nas wszystkich zadowoli. Natomiast im więcej nas będzie, tym wiadomo, będzie łatwiej jakoś takie zmiany sobie robić, współpracować. I tutaj też czas pokazać, że polska społeczność też potrafi się zebrać do kupy, potrafi pokazać wszystkim, że potrafimy razem, wspólnie powalczyć w takich grach, niekoniecznie tam jakoś kombinując w różny jakiś tam niecny sposób. Także mam nadzieję, że tutaj też znajdą się osoby, które będą chciały dołączyć do mojej grupy na Discordzie i wspólnie razem poszukać tego skarbu. A tutaj spójrzmy jeszcze na wszelkie jakieś różne nagrody, za, które będą oferowane za rozwiązanie puzli. Oczywiście nie tylko wiadomo kasa, ale też na tych nagrodach sporo będzie można prawdopodobnie zarobić. Znajdą się osoby, które będą chciały różne pakiety sobie zakupić. I tak jak tutaj informacja jest, że część, część będzie bardzo mocno limitowana. I to ma mniej więcej polegać na czymś takim, że będzie uzależnione od liczby graczy, którzy będą mogli podnieść te nagrody. Każdy będzie mógł rozwiązać zagadkę, natomiast nagrody na przykład Będzie tylko na przykład możliwość dla dziesięciu pierwszych graczy. I tak jak mamy tutaj e, nagrody pierwszej kategorii, no to Multiverse Tokens, e, Rustbits e, e, i kartę misji. Tutaj mamy Trofeum Tokens, e, tokeny nagród, e, Multiverse and Rustbits. No i tutaj w trzeciej kategorii Treasure Hunts for Bitcoin. Ale mi pojechało. Ok. I tutaj mamy spis tych wszystkich tokenowych nagród. I mamy trzydzieści siedem tysięcy wszystkich różnych tokenów i milion Rustbits. I tu mamy spis wszystkich tokenów, które będzie można dostać w grze. Sezon pierwszy, misja pierwsza. To te karty, które widzieliśmy. Rustbitsy tylko otworzą nam nagrody z pierwszego levelu. Rough Mechs karty otworzą pierwszego i drugiego i Last Light or Origin Card otworzą pierwszego i trzeciego. Aha, i teraz już wszystko się wyjaśniło. Jeśli pośla-, posiadamy wszystkie osiem kart, to tutaj e, ten bonusowy puzzle.